Krzysztofie?
I już. Daj mi pan, bo pan przerywasz. I ja już nogę z taryfy fiu, wystawiłem. On mówi, nie tu. A a gdzie? Masz pan pizzerię, masz pan sklep spożywczy. No wysiadamy. <clears throat> A chcesz pan, żeby ten taryfiarz zaczekał, to powiedz pan, żeby zaczekał. My długo nie będziemy. Kupimy tylko pizzę. E, i dla majora, i dla mnie. Pójdziemy do sklepu, zaraz zrobimy prędko zakupy. Do taryfy tej samej. A jak nie, to można odprawić <coughs> taryfę. Dzwoni się na telefon znowu, na wizytówkę i co? Taryfę wzywasz sobie. Taryfę się podstawia się nowa, świeża. Siadasz w taryfę z zakupami ze wszystkim, z pizzą i do domu jedziesz. A nie to jest autobus, przystanek, czeka się, mówię,
Dokładnie. Ale pan mi powie, jak to się y, zaczęło, że on, że on pana niby porwał?
to daj mi pan, to ja mówię, jak on mnie porwał. Ja mówię, a pan bez przerwy mnie przerywasz.
No nieładnie
Panie Pawle.
Eee, panu pierwszy, pierwszy raz panu przerwałem, przepraszam.
robi, nieładnie robi.
E, proszę pana, zgoda. Proszę pana.
Nie mówi się, że przepraszam, że przepraszam tego, że tak powiedziałem.
I, i proszę pana, panie Pawle, podjechali po tą pizzerię i po ten sklep.
Może tak być.
Ja nogę z taryfia z samochodu, fuch, na ziemię stawiam. On mówi, nie tu. A my gdzie? Masz pan, mówię, proszę pana, sklep i pizzeria. Co pan chcesz? Gdzieś się dalej jedziemy? Do hotelu jedziemy. A my czego do hotelu? My czego do hotelu?
A to...
Cze, czego do hotelu?
To jest obłudnik! To jest obłudnik!
Czego do hotelu?
A wie pan, że on jest opętany przez duchy?
Wprowadza mnie do hotelu, jakiegoś prywatnego domu, bo ten hotel to jak, jakby wi- willa, taka większa.
Bo to willa.
No. Ja mało od gospodarza, jak już po tej y, wszystkiej ceremonii zasranej.
Nie chcieli pana wypuścić.
Nie, nie, nie. Wypuścić wypuścili. Ale mało wupy od gospodarza nie, nie zarobiłem.
Nie no.
Dobrze, że ja się, e, wszedłem do taryfy, do taryfy prędzej. Nowy e, wezwał mnie.
Bo oni chcieli wypuścić, to by była beka.
Ja e, wszedłem do taryfy i przyjechał właściciel z czarnym jakimś samochodem większym. Tu zaraz chciał mnie bić przez taryfiarza. Taryfiarz okno fiu. Jego rękę przyblokował od taryfiarza. Mówi, co pan tutaj łapy sadzi?
Pana chcieli bić?
Tak, właściciel, za darmo właściciel chciał powiedzieć, że ja tam się znalazłem.
Za co?
Bez żadnego ale.
Czyli pana... Cza, czyli pana willi Marcela właściciel chciał pobić? To była wilca, willa.